No cześć panieneczki. Kochani, robimy wasze czytanko styczniowe. Styczeń, panna. Najpierw miłość, później praca. No, kochani, czyli co? Miłość, związki najpierw, potem single. Związki, panna, związki, rada i single. Rada. Kochani, jeżeli chodzi o energię tą taką w podstawie naszej talii, czyli ona może być i dla singli, i dla związków, mamy pokazane, że wychodzi na jaw kłamstwo, no albo wychodzi na jaw prawda. No jedno i drugie wychodzi na jaw, nie? Jak wychodzi na jaw kłamstwo, to prawda też wychodzi na jaw. I kochani, dowiaduje się czegoś albo jakaś żona, albo to coś dotyczy jakiejś żony lub matki. Żona, matka, teściowa. Coś wychodzi, ktoś się czegoś dowie i to... Powiem wam, że ta kobieta, która tu jest pokazana, matka lub żona lub teściowa, ona nie jest pozytywnie pokazana tutaj. Chyba że jest chora lub zmartwiona, ale w każdym razie no to tutaj to jakiś problem może być z tą osobą. No dobra, kochani, jeżeli chodzi o związkowców, głównie mamy pokazany problem pomiędzy ojcem i dzieckiem. Znaczy problem jak problem. Jakieś emocjonalne tutaj, nie wiem, czy tęsknota, czy niedogadywanie się, czy o co chodzi, czy ktoś kogoś tutaj rani, komuś jest przykro. I mamy ojca i dziecko pokazane. To dla tych, którzy mają rodzinę. I jest rada dla tych panien, które mają coś takiego. Wy możecie być facetem, możecie być kobietą, to nie o to chodzi. Żeby doprowadzić do pojednania i żeby scalić rodzinę jakoś. No, żeby doprowadzić do jakiegoś pojednania i albo żeby zrobić jakąś imprezę rodzinną czy coś takiego, no nie wiem, czy to ma sens, ale coś związane z ojcem i z dzieckiem i jakieś tutaj jakiś żal albo rozczarowanie, albo tęsknota, albo coś takiego i jest pokazane, żeby panna zrobiła taka rada, jakąś imprezkę, albo żeby panna scaliła ludzi, w sensie pojednanie, żeby było, ale to panna ma to zrobić, żeby było to pojednanie. No. To jest jedna wersja wydarzeń. Wy nie musicie przecież mieć dzieci. Kochani, druga rzecz. Mamy pokazanego mężczyznę, No i teraz jest problem, bo ten mężczyzna albo jest niedojrzały, albo jest bardzo wycofany ze związku, emocjonalnie wycofany. Może on jest zimny, może on nie potrafi otworzyć serca na miłość, może on nie potrafi okazać miłości. Ja nie mówię, że on nie kocha. Może kocha, może nie umie tego okazać. Zastanowić się, zwłaszcza dziewczyny, jeżeli macie kogoś takiego w domu, dlaczego, może on ma depresję, może on jakiś jest zmartwiony, czy coś takiego. Zastanowić się, dlaczego on się tak zachowuje, ale jeżeli wy wiecie, że to jest podejrzana osoba, w sensie takim, że on zawsze był taki zimny, że on nie jest w ogóle otwarty na związek, albo że się chce wycofać, to jest pokazane, że ta osoba, no uważać, żeby ta osoba wami nie manipulowała, bo tu jest pokazana również, to nie będzie dla wszystkich panien, manipulacja emocjonalna. Prawdopodobnie po stronie mężczyzny, znaczy on by manipulował, raczej. Nie mówię, że na 100%, bo przecież my mamy różne, różne związki, to może być i baba, i to mogą być związki homoseksualne, różne rzeczy mogą być, to nie o to chodzi. Bierzcie tak, jak wam bardziej pasuje, to jest tylko energia. Ktoś tu kimś może manipulować. No to tu zwrócić uwagę. Kochani, jakby nie było, wasza rada to jest, ja nie wiem, gdzie wy to będziecie imprezować, ale chodzi o radość. O radość, o zabawę i o pojednanie. I panna ma coś takiego zrobić u siebie w domu lub z tym z jakimś związkowcem, doprowadzić do czegoś takiego. Może chodzi o zaproszenie kogoś gdzieś. No nie, no już nie wymyślę, bo to może być tyle, ile was jest, tyle może być historii. Chodzi ogólnie radość, impreza, pojednanie, spotkanie, scalenie czegoś. Takie coś jest pokazane. No. Panieneczki singlowe mają dziwnie. Kochani, ja się tylko zastanawiam, czy ta zmiana, która tu jest pokazana w dwóch piątkach, już się stała dla was? Czy to już się wydarzyło i wy o tym wiecie? Czy to się dopiero stanie teraz w styczniu? Ale jeżeli wy jesteście singlem, to chyba to się już wydarzyło. Jakby nie było, jest pokazane, że jakaś przegrana była, ktoś przegrał coś w przeszłości, ale już nie myśli o tym, uwalnia się od tego i albo wybacza, albo zostawia to gdzieś tam za plecami. Nie będzie się już tym martwić. No takie coś jest pokazane tutaj jako taka główna energia. Z jakiegoś powodu, no miałam powiedzieć dziwnego, ale właściwie co w tym dziwnego, jak ja do panien mówię. Rada jest taka, żeby się nie martwić. To znaczy mamy kartę niespania po nocach, martwienia się, rozmyślania ciągłego. I jako rada, jeżeli mamy taką kartę, to oczywiście nie chodzi o to, żeby panna siedziała do 5 rano i nie spała po nocach, tylko chodzi o to, żeby się tym zająć. A może wy nie możecie spać po nocach? Może trzeba się zająć tym właśnie, żeby się uspokoić. Może chodzić o jakąś rzecz z przeszłości, którą wy wybaczacie, puszczacie jakoś gdzieś tam za plecami, idziecie dalej i być może to wam też pomoże jakoś spać lepiej w nocy. Natomiast ogólnie chodzi o to, żeby się nie martwić, nie rozmyślać, nie wałkować tego cały czas w głowie, bo po prostu nic z tego nie będzie. Znaczy, no to nie przyniesie wam to żadnego jakiegoś skutku, nie będzie miało pozytywnego oczywiście, bo negatywny to jak najbardziej. Jak za dużo wymyślamy negatywnych rzeczy, to mamy negatywne skutki. Także kochani, najpierw jest pokazane, że panna wychodzi z jakiegoś, wybacza, odcina się, zostawia przeszłość za plecami, macha ręką i w ogóle taka już tutaj uleczona panna, a potem jest pokazane, ale nie martw się. No to tak jakby jakaś panna myślała, a to jeszcze się trochę pomartwię. No nie, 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 to się nie trzeba się martwić. Kochani, co prawda nie ma tu jakoś strasznie pokazanej energii nowej miłości w styczniu. Może ona nie przyjdzie w styczniu, a może przyjdzie i wy w związku z tym, ja nie mam pokazane, więc ja wam nie mogę powiedzieć, żeby przyszło, ale jeżeli by przyszło, to być może to będzie też ważne, żeby zostawić przeszłość za plecami, bo przychodzi nowe, ale ja o nowym mówić nie mogę, bo ja nie mam takich kart. Natomiast to nie znaczy, że nie możecie kogoś poznać. Kochani, jakby nie było, super okazja dla panien, żeby wybaczyć albo żeby coś zostawić za plecami. Być może chodzi o jakiś nieudany związek z przeszłości. No nieźle. No ale zobaczmy, co w pracy. Zobaczmy, czy panienka będzie pracować w tym miesiącu, czy nie będzie. A nie zobaczymy, bo nie mogę potasować. Czekajcie chwilkę. Jeszcze raz. Kochani, co mi wypadło? Karta zakończenie zmartwień. Zakończenie zmartwień. Wyjście ze stresu. No nieźle, ale to mi wypadło, więc robimy kartusie na pracę. Spełnienie marzeń. Bierzemy panny? Bierzemy czy nie bierzemy? No, dawajcie. Ciekawe, jakie spełnienie marzeń ja będę miała w tym miesiącu. 100 tysięcy słów, nie żartuję. Gdzie 100 tysięcy w miesiąc? To jest niemożliwe. Znaczy, no, możliwe jest, ale nie na takim kanale. A może coś innego fajnego się wydarzy? Lecimy dalej, pan, lecimy dalej.
Ojeju, wow. Panny, nie będziecie mnie lubić. Wiecie czemu? Bo wy byście chciały te same karty mieć tam, gdzie było o miłości mówione. Zwłaszcza tam, gdzie było u singli. Wy byście tam wolały. Chyba że tak będzie, że to będą karty na miłość i zamiast pracować będziecie się oddawać jakimś, nie wiem, jakimś miłościom. Zaraz wam powiem jakie. O kurde, wow. O kurka wodna. Ale jaja. No nie mogę uwierzyć w to, że tak, wow. Panny, ale jaja. Słuchajcie, jeżeli były jakiekolwiek sprawy urzędowe czy coś takiego, albo sądowe, urzędowe, no nie wiem, co wy byście tam mieli mieć. Jeżeli musicie gdzieś coś wysłać, jakieś wiadomości, znaczy, no nie wiem, co, może dokumenty, czy coś takiego, jakbyście coś musieli gdzieś wysłać, pokazujecie, że się strasznie z tym ociągacie, a powinniście to zrobić, bo to może zostać dobrze jakoś jakby rozwiązane w styczniu na waszą korzyść. Jest pokazana karta sprawiedliwości, dobrych rozwiązań urzędowych lub prawnych. No ciekawe, ciekawe. Kochani, praca. Spełnienie marzeń. Dwójka kielichów, czyli wielkie szczęście i radość. To są karty spełnienia zawodowego, spełnienia w pracy. I to są karty spełnienia marzeń, przynajmniej dla niektórych. No ja wiem, że nie każda panna się pod to podepnie. No. Niektóre panny muszą iść na ascendent, jeżeli wiecie, że no, macie gorszą trochę sytuację. Ale kochani, to coś, to jest coś, co wywalczyliście, kto wie czy nie, przez lata pracy albo przez miesiące pracy, no nie wiem, ile tam pracowaliście, coś, co jest wywalczone. Czasami mnie pytacie i ja może powinnam o tym częściej mówić, czy praca może być, czy może to pasować do studiów na przykład, czy coś takiego. Może, więc może ktoś zapracował na jakiś sukces, na jakichś studiach, jakieś nie wiem, doktoraty, magistry, czy jakieś różne inne dyplomy, czy coś. Być może, nie mówię, że nie. Kochani, jest pokazane, że wy możecie już przestać walczyć w tym miesiącu. Jeżeli ktoś miał jakieś dylematy zawodowe, to te dylematy też zostaną usunięte, co oznaczałoby, że coś wybierzecie, albo że przyjdzie taka oferta, że już będzie wiadomo, że tylko to i wtedy już nie ma nawet dylematu. Ale jest możliwe, że ta karta zakończenia walki może również oznaczać, że wy to wywalczyliście i już nie musicie dłużej walczyć.
O kurka wodna! No powiem wam, podoba mi się. Podoba mi się. Biorę. Miśki, rada dla panny, pracuj. Tyle. Ósemka monet. Po prostu pracuj, skup się. Chcesz to robić? Rób. Chcesz tamto robić? Rób, ale pracuj. Panna jest sumienna w pracy. Panna się nadaje do pracy. Jest dobra w pracy. Więc jest pokazane tak, to jest, rób to. A jeżeli nie macie pracy, szukaj pracy. Jest pokazane, być może te dokumenty, które jakaś panna musi wysłać, to właśnie są takie. Jeżeli nie macie pracy, ta karta rada mówi, znajdź pracę, idź do pracy. Albo zrób coś, żeby ta praca do ciebie przyszła. Czyli wyślij to coś, co masz wysłać. Nie wiem, CV czy co tam macie wysłać. Bardzo, bardzo dobre czytanie na pracę dla panny. Podoba mi się, bardzo mi się podoba. Jakoś to tak chyba pasuje trochę do naszego rocznego, bo w styczniu miało być coś takiego fajnego chyba. Natomiast ogólnie nasze roczne takie dziwne było, nie, Miśki? Może będą jakieś kłody pod nogami, ale my sobie będziemy dawać radę. Z miesiąca na miesiąc sobie będziemy dawać radę, nie? No, nie będziemy się przejmować. Kochani, co jest najlepszego do osiągnięcia dla panny w tym miesiącu? No, ja wam mówiłam. Zaraz wam pokażę, kochani. Zaraz wam pokażę. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Odwróciła mi się karta nowego początku. Ona się odwróciła. Ja jej nie biorę, ale wam mówię, że się odwróciła. Kochani, patrzcie tu. Co jest do osiągnięcia najlepszego? Znowu sprawiedliwość. Urzędy oraz sprawy prawne. Nie wiem, co macie, nie wiem, co wy tam robicie w tych urzędach, ale osiągnąć to coś można i można coś zachować dla siebie, jeżeli ktoś ma jakieś sprawy prawne, coś tam robi, zachować coś dla siebie, dostać coś, zatrzymać coś przy sobie. Albo jakieś coś, co dla was jest bardzo ważne, możecie dostać z jakiegoś urzędu, wywalczyć. Rywalizacja i walka jest pokazana. Kochani, to są bardzo, bardzo dobre karty, zwłaszcza dla tych, którzy mają albo do podjęcia jakąś bardzo, bardzo ważną decyzję, może być związkowa, nie musi być wcale pracowa. Albo jeżeli są jakieś urzędy, czy jakieś prawne rzeczy, jakieś takie różne rzeczy. I tu jest pokazane, że to powinno być wywalczone w tym miesiącu przez was. Wow, ale jeżeli jest karta walki pokazana, to pamiętajcie, że wy musicie wysłać te dokumenty, wy musicie zrobić to coś, co macie zrobić, żeby to do was przyszło. A niektóre panny już sobie to wywalczyły, bo pracowały przez ileś tam lat czy miesięcy i sobie to coś świetne, no teraz mówię o pracy, wywalczyły. Natomiast jeżeli chodzi o panny, które dopiero muszą coś zrobić w styczniu, to jest pokazane, że musicie zrobić i wtedy to będzie dobry dla was wynik. Bardzo dobra karta. No.
Jeżeli gdzieś jakaś panna się chce rozwodzić, rozstawać, to możecie coś zachować po tym rozwodzie. Moglibyście jakieś sprawy majątkowe dobrze dla siebie rozwiązać. No. A, panny mogą też zaoszczędzić pieniądze. Możecie nie wydać tyle, ile moglibyście wydać, gdybyście się nie postarali, żeby nie wydać. A ciekaw jestem, czy zrozumieliście, co powiedziałam, bo tak trochę zagmatwałam. Ale chyba to było jasne, nie? No. Misiaczki, lecimy dalej. Co? Czekajcie, co to się wydarza? Co się będzie działo, jeżeli macie baranka, tak? Z każdym znakiem robimy. Jeżeli macie baranka, to w styczniu, baranek się może wkurzyć, bo ja się domyślam, że baranek to jest raczej, to jest baranek, a nie wy. Chyba że wy jesteście mężczyzną. Prawdopodobnie to mężczyzna się wkurza tu. Zaborczy, zazdrosny, wkurzony, wredny. Może być taki ten baranek niestety. Albo baranek jest, nie można mu ufać, niestabilny. A jeżeli wy jesteście barankiem i słuchacie panny, bo panna jest niestabilnym chłopem, no to dalej będzie, niestety. Kochani, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Byk. Spełnienie marzeń. No to tam jakie chcecie, żeby się spełniło? Podejrzewam seksiki, nie? Przyznajcie się. Nie, dobra, nie musicie pisać. Nie musicie mi się aż tak zwierzać, kochani. Ale spełnienie marzeń z bykiem. Piękna karta. Takie duchowe połączenie, tak jakbyście mogli być jakieś bratnie dusze, czy cholera wie co. Bliźnięta. No miłość, zwłaszcza nawet wyznania miłosne. Mężczyzna gotowy na miłość. Osoba ciepła, dobra, kochająca, czuła i taka, która was kocha. Jeżeli jesteście dziewczyną, a jeżeli jesteście mężczyzną, to wy może będziecie wobec tej kobiety tacy. Ale miłość jest pokazana, opieka i bardzo... Nie, panny, nie wiem czemu, ale nie mogę w ogóle tego, kurde, tasować. Nie wiem, co się dzieje. Jakaś dziwna energia się tu wytworzyła. Chyba ekscytacja tą pracą. Ja tutaj, tu niby związki wam mam sprawdzać, a tutaj cały czas myślę o tej pracy. Kochani, bliźnięta rak. No tu gorzej, bo tu jest pokazane, że ktoś odchodzi albo się przeprowadza. Może być tak, że wy jesteście razem i się będziecie gdzieś przeprowadzać. Może tak być. Ale to jest również karta odchodzenia, opuszczania, a jeżeli nie odchodzenia fizycznie, to dystansu emocjonalnego i to też nie wróży dobrze związkowi. No chyba że wy we dwójkę się gdzieś przeprowadzacie. No to tak, to tak. To był rak. Teraz lwiątko.
Bardzo miła komunikacja, jeżeli macie dziecko, bardzo dobre, fajne sprawy, łączy was dziecko, ale miła komunikacja, miłe słowa, obietnice, na razie słowa. Możliwe, że to jest dopiero nowy jakiś związek, albo na przykład, że się nie odzywaliście przez jakiś czas i się teraz ta osoba odezwie, albo wy do nich. Miła komunikacja z lwem. Jakieś nawet może wyznania. Kochani, panna, pieniądze i stabilizacja. Bardzo dobra karta. Waga. Brak nowego początku. Oj. No i też jakaś niedojrzałość. Uważajcie, jeżeli to będzie nowa osoba spod znaku wagi, żeby za szybko czegoś nie zacząć, żeby to nie było tak, że się szybko, szybko zacznie, bardzo tak gwałtownie, a potem się na przykład szybko skończy. To uważajcie, żeby tak nie było, kochani. Brak nowego początku z wagą. Dobra, skorpion. To tu się niby nic nie dzieje. Słuchajcie, albo jesteście razem, albo nie. Ale to nie o to chodzi, bo ta karta nie mówi o tym, czy wy jesteście razem, czy nie, tylko mówi, że nie powinno się nic za bardzo zmienić. I to jest takie, że jeżeli jesteście razem, to jest takie, a z braku laku, że no dobra, no to już będę z tobą na razie, no zobaczymy, co z tego będzie. A jeżeli nie jesteście razem, to też tak machacie ręką i mówicie, no dobra, to przynajmniej mam święty spokój. To jest na takiej zasadzie. To jest tak jakby coś między wami się wydarzyło, albo na przykład wróciliście do siebie, czy zostaliście razem, albo się rozstaliście i coś zostało utracone w tej kłótni, czy w tym jakimś konflikcie, ale ktoś tak macha ręką i mówi, a to na razie przetrwam. To jest taka karta takiego przetrwania, takie trochę dziwne. No, mało, mało pasjonujące, jeżeli byśmy mówili o związku. Kochani, strzelec, trójkąty i za dużo ludzi, alkoholizm, uważajcie na jakieś pijaństwo, jakieś imprezy, albo inne osoby wam brużdżą w tej relacji, w tym związku. Brak radości, brak połączenia. No. Kochani, no, co to się wydarza? Kochani, koziorożec. No, kontakt jest pokazany. Jeżeli macie razem dziecko, no to to jest jakieś fajne sprawy z dzieckiem. Natomiast kontakt i flirty są pokazane. Możliwe, że to jest nowa osoba w waszym życiu. Bardzo możliwe. Albo, że na przykład długo ze sobą nie rozmawialiście i znowu w styczniu oni się do was odzywają, albo wy do nich. Wodnik.
No tu jest osłabienie więzi, albo ktoś jest zbyt tchórzliwy, żeby się odezwać, żeby coś naprawić, żeby przyjść do was. Nie ma odwagi ktoś. Albo wy nie macie. Ale osłabienie więzi albo próba zmuszania kogoś do czegoś. Ale to tylko dlatego, że osoba, która zmusza, czuje się za słaba i chce coś wymusić na drugiej stronie. No to to jest takie trochę dziwne. No ale dobra. Rybeniki. Kochani, albo zakończenie totalne, takie zamknięcie rozdziału raz na zawsze, albo kontakt internetowy i podróże zagraniczne. No właśnie, ja wiem, że jedno drugie wyklucza, ale to wy wiecie, czy wy zamknęliście to na zawsze, czy wy macie kontakt, nie? Bo jeżeli gdzieś zagranica was jakaś dzieli, to tu jest pokazane, że jakieś, nawet ktoś planuje podróżowanie albo kontakt internetowy, przez internet ktoś chciałby coś z wami. Natomiast jeżeli nie, to zamykanie jakiegoś rozdziału. No, ale to jest dobra karta, bo jak zamykamy ten rozdział, to potem przychodzi coś nowego. No. Kochani, karta anielska. To może być ten jedyny lub ta jedyna. Poznałeś już partnera, którego szukasz. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Panieneczki, pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Widzimy się niedługo, a na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa!